Co? A. Cóż, muszę wam coś powiedzieć. I ta wiadomość prawdopodobnie zmieni całe wasze postrzeganie, jeżeli chodzi o moją osobę, o mój cały kanał. Sytuacja, która aktualnie wystąpiła, jest bardzo smutna, ale również ta informacja ma to do siebie, że jest nieprawdziwa. Tak więc nie ma co się smucić. Zapewne nie wiecie, o co chodzi. W sumie ja też. To po co ja to nagrywam? Nie wiem. Ale jest jednak inna informacja, która już jest prawdziwa. Chociaż nie można powiedzieć, że tamta była fałszywa, no bo przecież ona w ogóle nie istniała, prawda? Wiem, że wśród moich widzów jest wiele utalentowanych osób, ale w sumie nie o tym dzisiaj. Dzisiaj chciałbym was poinformować, że w końcu będziecie mogli mi wysłać mapę, którą zrobiliście sami, tymi oto no, może nie dokładnie tymi, ale swoimi rękoma, albo raczej myszką, czy czym tam budujecie, padem. <laughs> Po prostu możecie mi wysłać mapę do Minecrafta. A jak już ją wyślecie, to ja następnie postaram się przejść ją w filmie. No chyba że będzie tyle map, że nie dam rady od razu każdej nagrać. Więc nieważne czy... Co jest? Więc nieważne, czy masz talent do budowania map, czy może jednak nie, czy potrafisz je tworzyć. Nawet jeżeli nie, to najwyżej pośmiejemy się z różnych błędów. Mapkę oczywiście możesz mi wysłać na adres e-mail, który jest podany w opisie. Więc cóż mogę wam powiedzieć? Powodzenia i mam nadzieję, że te mapki będą zabawne.